Cześć! Witamy na naszej kolejnej eksploracji. Tym razem zawitaliśmy do opuszczonego kościoła ewangelickiego z końca dziewiętnastego wieku. Kościół został wybudowany w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. E, w samej miejscowości był to drugi kościół, bowiem obok znajduje się kościół zabytkowy z tysiąc siedemset czternastego roku w stylu barokowym. Natomiast ten kościół miał służyć tylko i wyłącznie ewangelikom. Na co tutaj warto zwrócić uwagę? To za chwilę zobaczycie na filmie, ale ostała się jeszcze ornamentyka, polichromie, przynajmniej fragmenty polichromii, które tutaj się znajdowały. Poza tym kościół w stylu neogotyckim. Kościół w stylu neogotyckim to już wiemy. Z tyłu kościoła znajduje się balkon, na którym przebywał chór, bądź w czasie ważniejszych uroczystości kościelnych czy rodzinnych również gromadzili się wierni. My właśnie nagrywamy z tego balkonu. Świątynia działała do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Wraz z końcem drugiej wojny światowej i przybyciem na tę ziemię polskich osadników świątynia zaczęła popadać w ruiny. Nieużywana, została zabita dechami, zabezpieczona i tak do dnia dzisiejszego ulega postępującej dewastacji. Jesteśmy w tej chwili, wchodzimy do wieży. Wieża strzelista, imponująca. Sami zobaczcie. Jeszcze deski w dobrym stanie. Tu mamy właz. Prawdopodobnie z góry na dół wisiały sznury od dzwonów. Stała się jeszcze, stały się jeszcze płytki przy drzwiach wejściowych, w przedsionku kościoła.
Po dzwonu już ani śladu.
Zobaczcie, nawet złomiarze nie, nie ruszyli tych barier, barierek.
Jakie było założenie takiej świątyni? Techniczne. Mieliśmy przejście w centralnym punkcie od wejścia do ołtarza. Dlaczego nie ma po bokach płytek? Prawdopodobnie były tu podesty z ławkami drewnianymi dla wiernych.
Pod płytkami to jest. Nazwa firmy,
O, ciekawostka.
która produkowała.
Nawet nam się tutaj... Mamy firmę, która produkowała płytki. Zobaczcie, jak na dziewiętnasty wiek, koniec dziewiętnastego wieku, no to mamy kawał solidnej roboty. Jakby to miał teraz Janusz skuwać, no to życzę powodzenia.